Sheriff Office! Zjedź na pobocze, zgaś silnik i trzymaj ręce na kierownicy.
Kurwa, na co ja tu wlazłem?
To chodź, Karinkę poznasz. Tylko się nie przestrasz, dobra?
No spoko, chodź misiaczku. Spoko, ja przyzwyczajona, że mężczyźni przy mnie się pocą. No fajnych masz tych kolegów.
Fajnych. O,
Tego, co pizzę rozwozi, to sama bym rozwiozła.
Ja też panią bym rozwiózł.
Mhm.
Dobra, Picikela, słuchaj. Skacz, a ja cię złapię. A nie ma innej roboty?
W sensie?
Na przykład kurwa w cyrku.
Ej doktorze, a czy można zatańczyć na dachu tego Meleksa?
Nie, nie można.
To dycha w chuj, pan powiedział, że można.
Nie, nie, można.
Hop, Hopa, Gangnam Style. Hop, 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 hop.
Wejdź w pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę lub wpisz tutaj mój kod, aby otworzyć darmową skrzynkę. Każda otwarta skrzynka bierze udział w loteriach. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Dodatkowo codziennie możesz odebrać swój bonus w postaci darmowych środków, nawet 100 zł dziennie i więcej. Case Drop EU. Otwórz skrzynki za PSC, SMS, przelew i inne.
Sheriff Office! Zjedź na pobocze, zgaś silnik i trzymaj ręce na kierownicy.
Kurwa, na co ja tu wlazłem? Ja idę się dowiedzieć, co się tam stało.
Coś to hamujesz już do 00.
Dzień dobry.
Proszę pana, pan się odsunie.
Dobrze, tylko chciałem zgłosić upuszczenie hot doga przez waszą syrenę. Jadłem sobie spokojnie tam hot doga i pan tak krzyknął, że upuściłem.
Dobrze, proszę pana, pan się odsunie, później to załatwimy.
Przepraszam, panie komboju.
No słucham pana.
I tutaj taka sytuacja miała miejsce, że z tego radiowozu z tyłu taki pan jechał i krzyknął proszę stać i upuściłem hot doga.
Jak to się stało, proszę pana, że zostaliście posiadaczami na...
A ile ten hot dog
$20, bo wziąłem z potrójnym keczupem.
Jebiste ma pan laczki w ogóle.
To są laczki śmierci.
Czemu laczki śmierci?
No bo limitowana kolekcja.
2, 4, 5. Że pan sobie hot doga odkupił.
Dziękuję bardzo i już nie przeszkadzam.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Miłego dzionka.
widzenia.
Ty słuchaj, odebrałeś telefon?
Kurwa, panie, środkiem ulicy pan chodzisz?
Nie, tylko bokiem.
A, no dobra, gdzie pan leziesz?
Tam i w prawo.
Jak? Jak w prawo, panie, kurwa.
No tam.
W prawo to... Tam płot jest w prawo, to w lewo chyba.
No przecież mówię, że w lewą stronę skręcam, tylko do prawej dojdę.
A, okej.
Ale słuchaj, znasz jakiegoś taksówkarza, co by mógł podjechać tu po mnie?
No? Nie, ale mogę cię podwieźć, jak potrzebujesz. Tylko gdzie?
Czekaj. <laughs> Kurwa mnie przestraszył tym pudełkiem. <laughs> No do tego. No wiesz gdzie jechać, nie?
No tak średnio.
No to i widzisz, ja też nie wiem. No to pojedźmy.
O, no dobra. Gdzie mieszkasz? Mieszkasz gdzieś? Wynająłeś coś?
Nie, ja tam śpię tam, gdzie się przewrócę.
<laughs> To chodź, Karinkę poznasz. Tylko się nie przestrasz, dobra?
Ale co z nią jest nie tak?
Ona jest bardzo fajna, tylko wiele osób źle ją odbiera podczas pierwszego jakby tak, no, chodź, chodź.
Dobra, no.
A jak się w ogóle nazywasz, ty wariacie?
I mów mi dycha.
O, no dobra, no to miło mi, Jack jestem.
Super, ja jestem Dycha, a ty?
Jax.
Dobra.
Karinko! Karinko, bo tutaj chyba pan zainteresował się twoim BMW i chyba ma pytania.
Mhm.
Dzień dobry. Jezu, jaka pani jest wysoka, pani ma chyba ma pani więcej centymetrów niż ja.
Szpileczki, misiu.
Jezus, pani ma taki głos, że... Kurde, normalnie suty dęba stają. Takie, Tak, a możemy porozmawiać na dworze, bo się kurwa cały spociłem.
Ponętny, wiem. No spoko, chodź, misiaczku. Spoko, ja przyzwyczajona, że mężczyźni przy mnie się pocą.
Kurde, normalnie aż bym kurtkę zdjął, ale szkoda mi, bo się pogniecie. Ta fura to jest pani?
No moja, fajna, co? Czerwona, bardzo szybka.
Kurde, a jakby pani mnie przywiozła? Bo chcieli...
No jecha.
Mogę naprawdę?
A gdzie mnie zabierzesz, misiaczku?
No.
Jezus, ja nie mam pieniędzy, żeby gdzieś panią zabrać.
Oj, na kawusie nawet nie masz pieniędzy, żeby damę zabrać?
No na kawusie to nie, ja kawy nie piję, bo ten...
To na wódę.
O, na wódę to jutro się umówimy na wódę przy weekendzie.
To subcio się składa. Znam subcio miejsce, gdzie mają pełno alkoholu.
Oj, ale to pełno, a jakiego mają alkoholu pełno?
Każdego, misiu, co tylko dusza zapragnie.
Ja kiedyś, jak się mocno napiłem, to usiadłem dupą na butelkę i całą wyżłopałem. Pół litra wyżłopałem. Taką bombę miałem 3 dni. 3 dni mnie trzymało.
No ja na różne rzeczy siadałam, ale jeszcze takiej sytuacji nie miałam.
Polecam spróbować, bo ja inaczej nie piję. Bo nie smakuje mi alkohol i ja go muszę tyłem zawsze.
Dobra, wiecie co, ja muszę spadać, to bawcie się, misiaczki.
Oj, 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 jak ja ci zrobię drineczka, to będziesz zadowolony.
Oho.
No patrz, Jacksonik, misiaczku.
No, tylko nie skrzywdź tutaj pana.
No nie, tylko mnie podwiezie.
Oj tam, oj tam. Ja nie gryzę, chyba że ktoś chce.
O kurwa, ale ja... Słuchaj, to podwieziesz mnie w jedno miejsce, bo ja mam takiego kolegę, poznałem.
No wsiadaj, misiu.
I on chciał cię też poznać, bo mówi, szuka takiej fajnej dziewuchy.
A ile zarabia?
Jeszcze nie zarabia, ale mówię ci, no on ma głowę pełną pomysłów.
Potencję?
Jezu, pasy zapnę, bo jeszcze z kobietą to ja nie jechałem.
Bo ja akurat na cyklu psychotropów jestem.
No właśnie widzę, że telepoczę tobą. A ty masz chłopaka? Albo kilku?
Zależy.
Ale o której godzinie zależy, a której nie?
Nie, to od portfela zależy.
Czyli ty lubisz takich, co mają kasę, a jak dałabyś mi swój numer i jakbym zarobił kiedyś kasę, to byśmy się spotkali wtedy?
Mhm. No pewnie, misiu. No to czekaj, to ja ci... A zapisać numer umiesz?
No, umiem.
No to łapaj tutaj wizytóweczkę od Karinki.
I to ja ci wyślę, wiesz co? Wyślę ci MMS-a.
No, co mi wyślesz w tym MMS-ku?
Zobaczysz.
O kurczę.
I co? Doszedł?
O kurczę, ale masz fajnego.
<laughs> To... Ale nie pokazuj nikomu.
Ja pierdolę.
Nie no, spoko.
Ej, czekaj! Jacob!
<laughs>
Jacob, no co?
Hej, misiaczku, co tam?
O kurwa, ja idę jednak.
To jest mój ten.
Śledzie pisikela z pizzą jedzie.
O ja pierdolę, pisikela, ty pizzę wozisz?
Siema, Pisikela.
Twoi koledzy?
Tak, on kiedyś był komediantem.
I już nie jest pizzę wozi.
No kurczę.
Się mu kurwa gangsterki zachciało.
No fajnych masz tych kolegów.
Fajnych.
Tego, co pizzę rozwozi, to sama bym rozwiozła.
Ja też panią bym rozwiózł.
Mhm.
Kurczę, ale branie, normalnie. Spociłaś się? Nie, to ja się spociłem. Kurde.
Nie, nie, to rybą wali, bo na rybach dzisiaj rano byłam.
Takim śledzikiem.
Ej, właśnie, Widziałem, że tu wędki sprzedają.
Tuńczyk.
Ja mam dużą wędkę, ale to nie mogę przy kobietach pokazać, kurczę.
No, no.
Kurwa, przy facetach pokazujesz wędki, a wy obiec
Ja nie jedną wędkę widziała, nie martw się.
Kurwa, jesteś super śliczna, ale masz w chuj wielką głowę. Czemu?
To włosy, misiu. Tak,
Kobieta myśląca.
Aha, faktycznie Włosy, Boże, ja głupi.
Trwała zrobiona. Ja ci powiem, że no, fajną masz nawet tą głowę, ale świeci ci się ta glaca strasznie.
No,
Pan już tu nie patrzy, żeby zajebać skuter,
Przyjrzeć się możesz.
ale to jest filtr przeciwsłoneczny.
no absolutnie.
Odbija promienie.
A, to ja też czasem samoopalaczem się pierdalnę.
Nie znam typa ogólnie, ale słuchaj, jak chcesz, to możesz mnie poznać z nim. O, chyba wyjebało mało serwer! I chodź, wsiadaj, nie stój jak pizda.
Tempomat tutaj.
No, jak jest?
Masz. Mięsień 8.
Co ty pierdolisz?
To jest
Wiem, to, ty kurwa, takie jaja.
No dobra.
Tak ciężko myślę. Czekaj, zjadę tu, jak się ten tempomat ściąga?
Tak samo, tam masz opcję dezaktywacji.
Teraz patrz, jak będziemy zapierdalać. No to kurwa nieźle pozapierdalałem. Ty no spierdoliło się coś na amen. No i teraz oszukałem przeznaczenie. Widziałeś, wystarczyło nogę ściągnąć z gazu.
Ciekawe.
Uważaj, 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 jakiś bandyta biegnie. Zobacz, czekaj, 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 czekaj. Kolego, kolego, tamtą stroną biegamy, tamtą. Ci się coś stanie zaraz.
Nie, no co ty, spokojnie.
No ale ja nie jestem spokojny, zobacz jak jestem niespokojny. O, się tu kręcę i tam się kręcę.
No, widzę, widzę. Telewizory pod pachami nosisz, widzę.
Nie, nie, tylko pralki i lodówki.
Jedzie, jedzie.
Tu kolega twój biegnie i on po dobrym pasie biegnie, widzisz?
To widzę, widzę, będę się uczył.
No i ty tak nie biegaj, bo cię jebnie taki picikele tutaj motorkiem.
Co na skuterze.
To jest wariat, chcesz ten skuter pożyczyć? Picikela, słuchaj, to jest mój samochód, możesz go otworzyć?
Mhm.
To wszystko zrobi.
On się zna na tych rzeczach, wiesz? No prowadź, no przejedź się Volvo, przecież wiem, że chcesz picikela.
Wolwem?
No Volvem, wiesz, że tu jest na maksa ci silnik podkręcony? 72 konie mechaniczne. O kurwa, ale cię telepie. Tabletkę weź.
<laughs>
I słuchaj, jedziemy w jedno miejsce, tam gdzie chcę lokal kupić od lokalny.
Gdzie jedziemy?
Chciałem ten dostawczy porwać, tego tira, wiesz?
Jak porwać? Nie mogę. Nie możesz porywać przy mnie, bo ja chcę być szeryfem.
O mój Boże, Picikela, odjebało ci od tej odznaki.
<laughs> Musi cię ktoś pilnować w tym mieście znowu.
No ale wiesz, że jestem grzeczny, tylko kurwa Jacob do wszystkiego mnie złego namawia.
No Jacob to jest nic poty.
Nic poty i szałaput bym powiedział nawet.
Szałaput jest, no.
I teraz nie wiem dlaczego, ale od kiedy się na wieś z miasta przeprowadziłem, to za dupę mnie próbuje złapać ciągle.
Jacob, brakuje ci kobiety i szukasz udychy pocieszenia?
Albo portfel chce mi zajebać.
Otóż to.
Przecież...
Ty nic w tym portfelu nie masz pewnie.
<laughs>
3000 mam.
Tu są pomarańcze. Pracujesz na pomarańczach? Zrywasz z drzewa?
Dobra, Picikela, słuchaj. Skacz, a ja cię złapię. No, hop.
No łap!
No ale za blisko skoczyłeś, kurwa, wiesz, nie widziałeś, gdzie stoję.
Ała! Ała! Ała!
I w pizdu. <laughs> Picikela, słuchaj, to nie mów, że tak boli, ubieraj się w to, co my i chodź do roboty.
Musisz do auta wejść.
No co ty, przecież ja to się pracy brzydzę.
<laughs> Kurwa, to chodź z nami, ja jak chuj. Nie musimy tego oddawać, możemy sobie wpierdolić.
Ała.
A, bierzesz swoje.
Co, a mnie mam brać pick-upa, czy nie?
No możemy jednym jechać, jak
No.
Kurwa, dawajcie na trzy, jak taka mafia pomarańczy.
jest.
Czekaj, odsuńcie się, bo jest... nie ma miejsca.
I dziaduch tu przyjechał.
Ej.
O kurwa, jaki stary chuj.
Dziaduch jakiś idzie.
O i zatrzaśnięte drzwi, kurwa. O chuj tu chodzi.
Proszę pana, drzwi się zaczasły.
Cześć, dziadek.
A wzięli panowie kluczyki?
Nie.
Ja nie wziąłem.
Ja też nie.
Nie wzięliście, to nowe autko trzeba.
Ja pierdolę, ale jaja.
Pierdolę.
To ja może pomogę, co?
To czekaj. A może pan pomóc?
Mhm.
No, ja nie mogę. Ja tu bardzo wpływowy człowiek.
Mhm.
No pan jest stary w chuj.
Pan ma ale brzydkie zęby, Boże.
To są zęby, ja myślałem, że kurwa wąsy. <laughs> Ja pierdolę.
Ja nie mogę mieć takiej koszuli, bo tak nie przystoi.
Oj, dobrze wyglądasz. Dobrze, mi też nie stoi, no ale zobacz, jakoś wyglądam.
Ty nic nie zmądrzałeś, kompletnie nic.
Nic, no gdzie? No jak miałem zmądrzyć, jak 100 kilometrów z miasta na wieś zrobiłem. Kiedy miałem to zrobić?
<laughs> Masz rację, zarobiony jesteś.
Dwa SMS-y kurwa przeczytałem przez trasę i chuj jestem. O kurwa, koszykarz! I z dupy to coś wyciągnął! Ej, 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 schowaj to, bo ci pizgnę.
Łysy.
Kolego, schowaj to, bo ci jebnę.
Zaraz to schowam na twojej głowie.
Ale nie bądź taki czwany.
Znaczy wiesz, nas jest trzech, ty jesteś jeden.
No.
Ale ja mam pałę baseballową.
Chodzisz cały jak galaretka. Nie popuściłeś już majty czasem?
Jeszcze się spotkamy.
No, żebym cię nie spotkał.
No cześć, cześć.
Skąd miałeś bułę?
Trzymam. No ale nie powiem ci gdzie, bo bym ci dał, ale ty nie zjesz, bo będziesz się brzydził później.
No ja wiem, z Nutellą ty lubiłeś, to nie chcę.
<laughs> Ale z nutellą i orzeszkami.
Z orzeszkami pierdolę twoje orzechy.
<laughs> Ja pierdolę.
O, zakończ zmianę. Dobrze, nie zacząłem, już zakończyłem. <laughs>
Kurwa, się zmęczyłem u tej roboty? Zrobimy tak, pojedziemy z nim, on nam coś pokaże, a potem chuj. Się zastanowimy, co robimy dalej. Nic mu nie obiecujemy, wyjebane.
No.
Ale ja nie mogę tak. Ja chcę no.
Ty tam, Picikela, ja nigdy cię nie widziałem, chodź.
O, to może być.
Chuje, przesuńcie się, kurwa, bo jadę.
O Jezu, spokojnie, wariacie ty.
O, Picikela! Ej, Picikela, i jedziesz ze mną?
A gdzie jedziesz?
Po Jacoba, bo w mieście jest.
No przecież Jacob tu stoi.
Ja pierdolę.
Ty faktycznie, gdzie wy żeście byli?
Ale się kurwa. Ja pierdolę.
Ale wy jesteście pojebani, co, jakieś misje macie czy
Co mnie pan?
Pan jedną, tak?
coś? Powiedz temu staremu, żeby jechał przed nami, bo ma nas zawieźć gdzieś tam.
Jedź z wami?
Stary, jedź przed nami, bo ma nas zawieźć gdzieś.
Ej, właśnie, co wy kurwa siedzicie jak w taksówce? Jeden do przodu.
Nie, bo ja się wstydzę.
Dobra, to ja idę.
Ledwo tu jesteśmy, już przypał.
Ej, czekaj chwilę. Możesz wyjść, Jacob, i zamknąć kurwa łaskawie drzwi? Z nim to czasami tak jest, że mi się wydaje, że on firanę ma w domu.
On ma chyba firanę w domu. O co?
No kurwa, zamyka jak matkę, kiedyś widziałem. Do matki mówi, zamknij się, jak jej przyjebał, nie? No.
O, ale ty tak...
To delikatnie jak siostrę.
Ty tak...
Przyjechaliśmy tutaj po chuj.
Po to, że tutaj jest pole marihuany, jak będziesz miał sadzoneczkę, to w tym miejscu sobie ją siejesz.
No ale czego sadzonkę będę miał?
No z pomarańczyk, jak będziesz zbierał, to sadzoneczkę dostaniesz.
No ale pomarańczową?
No tak, pomarańczową.
I co, ja caprio jestem, żeby soki sprzedawać?
No.
Nie no, nie udawaj takiego tępego.
Koleś, kurwa, ty!
Ty...
Jacob, pogadaj z nim, bo zaraz się wkurwię mu jebnę cały.
Ale on nie udaje.
Nigdy w życiu
<laughs>
<laughs> A to przepraszam, to w takim razie przepraszam.
nie udawałem nikogo.
Co?
Jestem obrażony jak coś.
Dobra, dobra, przepraszam.
Dobra, wybaczam.
Jesteś sobie na pomarańczkach. Zbierasz sobie dobre pomarańczki i podczas zbierania czasami ci wypadnie taka sadzoneczka. Na to są małe szanse, ale ci wypada. Bierzesz tą sadzoneczkę, sadzisz tutaj i nagle z pomarańczy rośnie marihuanina.
No to ciekawe te pomarańcze, chyba z Holandii.
Magiczne.
Zajebiste są te pomarańcze, teraz do mnie to doszło. Czyli chuj, to dobra robota jest.
No dlatego właśnie się ciebie zapytałem na samym początku, czy aby na pewno chcesz mieć normalną pracę i czy nie lepiej zgrać się z ekipą i coś porobić.
Z jaką ekipą?
Twoi koledzy.
To nie są koledzy, to jest Picikela i Jacob, to są moje ziomy.
Możesz być policjantem pod przykrywką?
To zależy.
Bo Picikela był kiedyś policjantem. Picikela, weź go kurwa powąchaj, bo ty z tymi psami robiłeś, to może coś wywąchasz.
Jak?
Poczekaj, bo mam nos zatkany, poczekaj.
Kurwa. Jak ja to kurwa muszę nagrywać?
Nagryj kurwa.
Powaliło cię?
Nagryj to i na Insta dasz, to na Insta.
Powaliło?
No poczekaj.
Kurwa.
O.
I damy hashtag owczarek. <laughs> A nie ma innej roboty?
W sensie?
Na przykład kurwa w cyrku.
Cyrk to my dopiero to będziemy robić, tak mi się wydaje.
No tutaj mi się wydaje, że będzie.
Cyrk to dopiero właśnie będziemy robić.
Dzień dobry!
Kurwa, wojsko, ale wiksa, wojsko, łysy.
Dzień dobry!
Panowie, co to za wycieczka?
Tu chodzimy, bo chcę chatę wybudować sobie i podobno
Dobry.
Czekajcie.
działka na sprzedaż jest tutaj.
No.
Aha, aha.
Działka tutaj?
I będziemy kręcić pizzę.
No. Tu...
Tutaj działeczka taka, w nietypowym miejscu troszkę, panowie.
Wiecie jaka pizza będzie? Będzie taka. Z drogi śledzie pizzika z pizzą jedzie.
No właśnie, bo interes robimy. I co, tutaj, która jest działka?
No.
To jest wasza działka?
Znaczy, no wie pan, no, znaczy zależy kto, o której pan mówi, czy to tej, na której pan stoi, czy tu obok, bo to...
To tą na przykład bym chciał kupić, bo przy drodze jest.
A to akurat jakieś menele tu sadzą, ale wie pan, no.
Ale co sadzą?
Co tu się sadzi?
Co jest, chłopaki, co jest, chłopaki?
No, rzepak i te sprawy raczej.
No to nie, to śmierdzi, to jest niedobre.
Bo wiecie panowie, no to tak troszkę, tak tutaj niezbyt fajny ten teren, jeżeli chodzi o sadzenie, znaczy ten, o budowanie domu.
A czemu pan się przebrał za renifera, jak tak pizga słońce?
No wie pan, kurwa, znak rozpoznawczy pizzerii byłej takiej starej, wie pan jak to jest.
To jest jeleń. To jest jeleń pospolity.
<gasps> Czy pan jest moją byłą
Tak, tak.
Ten wygląda jak wojska.
konkurencją?
Tak, pewnie.
Dobranoc.
Mogę być pana konkurencją, mogę być pana sprzymierzeńcem. Dobra, takie pytanko. Panowie, serio tu tak bez powodu, czy raczej się zagubiliście i no...
No ja powiem panu, że jestem tutaj bez powodu, bo chciałem kupić ziemię, bo chcemy sobie wybudować pizzerię. Ale jeśli pan powiedział, że to jest chujnie ziemia i to są grunty rolne, to my mamy to w dupie i szukamy gdzie indziej ziemi, najlepiej przy drodze.
Widzi pan tego pijaka? To tam sadzi złe rzeczy ogólnie.
Albo na Sandy.
Nie, to jest Jacob! Kurwa, poszedł się wysikać.
Aha, aha, myślałem, że to jakiś lokalny, a to
Nie, poszedł się wysikać.
No nie.
Normalnie siura wyciąga i siura tam.
O kurde, no to lipa, lipa.
A on ma lagę dużą.
A to on tak sika chodząc?
Mhm. Bo on ma dużą lagę, on ją ciągnie za sobą.
Ej, mi się wydaje, nie?
No.
Że prawie umarliśmy.
Nie.
No skąd wiesz, że nie?
No bo ja wyczuwam takim nosem, przecież jestem byłym psem.
<laughs> Kurwa, ale jaja.
To czuję to.
Ja nie mogę uwierzyć, że Piciekela z nami na marihuanę przyjechał, kurwa.
<laughs> Jaki picikela, przecież go tu nie ma.
Ale jaja. No nie ma, przecież... Co? Czekajcie, idę po Picikelę.
No weź go, bo ja już nie mam siły do niego.
Picikelo!
Pan się musi No tu
Picikelo!
Dycha!
jestem.
O, jesteś! Kurwa, to musiałem chyba tamtą stroną iść, bo cię nie widziałem.
Chodźmy już.
Ja pierdolę.
Ej, panowie, słuchajcie, ej, wiecie co się stało? Jakieś typy przyjechały, ja im do nich mówię, kurwa, działkę kupię, nie?
No. Ja...
I ja jak chuj. Ja się przez chwilę przestraszyłem. Ziomek ze mną był i zaczął kopać skarb. Kurwa, oni pomyśleli, że jesteśmy pojebani. <laughs>
<laughs>
Coś przekąsić?
Dzień dobry, panowie. Szukamy działki, bo chcemy otworzyć pizzerię.
A to już mówiłeś.
My już wiemy, my już wiemy, spoko.
Mówiłeś, stary.
Aha, no i... Aha, no to fajnie. Dobra, to jedziemy.
To jedziemy. Dzień dobry, panienka wolna?
Dzień dobry. Nie, ale psy, kurwa, szybko pojechali. Tam, patrz.
A to panienka nie tutaj nie świadczy usług masażu i tak dalej?
No gdzie? Przecież nie umiem masować. Ej, tam psy jechały.
No panienka wsiada.
Zobacz, tam psy pojechały.
Panienka wsiada, może panienkę podrzucimy gdzieś?
Picikela, nie podrywaj mnie.
<laughs>
I jedź za tymi psami, bo jestem ciekawy, co chcą. I tutaj skręć gdzie indziej.
Oj, no ale gdzie indziej? Przecież tak droga idzie.
No tak właśnie o to chodziło. I teraz jedź prosto, albo prosto jedź.
No idzie teraz.
Nie, w prawo! Dobra, zgubiliśmy się już.
No to co robimy?
Chuj, wychodzimy, idziemy z buta.
Kurwa, z buta będzie łatwiej.
O Jezus.
Ej, nie wiem, gdzie jesteśmy. Czekaj, jesteśmy na autostradzie. Chodź, siadaj. Siadaj, Picikela, Jacob.
Podejdź do salonu, zobacz jakie są auta do 30 tysięcy.
No, kup coś, kurwa, ale będziemy się wozić. Ja mogę ci pożyczyć, jakbyś chciał.
Przecież ty nie masz pieniędzy.
Ale mi chodziło o to, że mogę mu pożyczyć na przykład, nie wiem, wszystkiego dobrego, czy coś takiego.
Oj, oj, ja muszę iść na tego szeryfa, bo ja nie wytrzymam nerwowo z wami.
Nie no, Picikela, ty jesteś gangus jak chuj, od razu widać.
Nie no, co ty?
Kalafiory w uszach. Ty chyba długo zapasy trenowałeś.
Ta no, zapasy ta, teraz wyglądam jak taki tucznik.
No jakbyś zapasy na zimę robił jak chomik w pysku. <laughs> Kurwa! No zjebałem w chuj!
Coś się rozwaliło chyba.
Kurwa.
No nie, bo kurwa,
Kurwa.
koleś powiedział, że jak to kupię, to coś wygram.
Ja pier...
I chuj, nic nie wygrałem, tylko jakieś gówno mam.
Ja.
Pierdolę, czekajcie, bo będę miał wylew chyba. No zaczasło się. Ej, czemu to zaczasłeś? Weź otwórz. Chuj, kurnik z tego zrobimy. Ej, dobra, słuchajcie, jedźcie za mną, ja to odstawię. Co kurwa robi Picikela? Czekaj. Jak on pojebanie czyta te SMS-y. Kupicie ode mnie, kupicie ode mnie czy nie?
To podróba.
No nie.
A ile chcesz za to?
No nie wiem, daj z 3,5 tysiąca i jest zatankowany po sam korek, aż się wylewa na zakrętach.
Dobra, biorę. Biorę to.
Dobra, i jak to trzeba umowę dać?
Chodź, podjedziemy do sklepu.
Ej, dobrze, że kupi, nie? Fajny interes zrobiłem.
Ta. Ile za to zapłaciłeś? Z 2000 niecałe?
Nie wiem, 1900 i zostanę 3,5.
Dobra, łysy, weź zakup ten, kupno, umowę.
No.
Ja podejdę z kasą. Przepisuj, łysy, to na mnie.
Dostałem 31. Dobrze?
Łe, kurwa!
Co jest kurwa? Ja pierdolę!
Łysy, zaraz ci kurwa zajebę.
No ale co miałem kupić? No mówię, że piknik czy coś robimy.
Jak tam coś wygrałeś?
Kurwa, mówiłem kupno, umowa kupna sprzedaży, kurwa.
O Jezusu.
Aha, kurwa, ty jesteś luj.
Łysy.
Co koleś mi powiedział? Piknik kup, kurwa.
Ja kurwa piknik.
Dobra, już mam. Dobra, chodź.
Dam ci 5 koła, ale mnie podwozisz z powrotem na komendę.
Zajebiście. O to chodziło, chciałem podwieźć właśnie. O kurwa, się przewróciłem.
O ja pierdolę, nie wiedziałem, że jest... To jak Flintstone, kurwa, wyjebałem.
Kurwa, dziury masz w podłodze. Coś ty mi kurwa wciskasz, ty.
Nie, nic ci nie wciskam, daj te 5 koła i o tym porozmawiamy.
Dobra, wieź mnie na komendę, tam ci dam.
No dobra. Jezus, ile samochodów. To jest komis?
Dobra, stań pan przy tej G-klasie. Pany, popchajcie mnie, bo się przykleiłem, kurwa.
Kurde, dobra.
Zajebałeś mi w silnik, kurwa.
I spierdoliło się.
O, dokładnie.
Ale zadymiło.
O panie.
Oła! A, kurwa!
Spokojnie, ja to przepchnę, kurwa, nie ma co.
Zabijesz zaraz.
Ten to ma siłę.
Ja to jestem silny jak ciągnik.
Ty, no silniejszy niż uderzenie radiowozu.
Uważaj!
Co?
Jezus!
Kobieta za kierownicą na bank.
Wiedziałem, że oni wygrają tym różowym.
Panie doktorze, a czy można zatańczyć na dachu tego Meleksa?
Nie, nie można, bo ma bardzo cienki dach.
Okej.
Panie władzo, jest problem.
To dycha w chuj, pan powiedział, że można.
Nie, można.
Hop, Opa, Gangnam Style! Hop, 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 opa, Gangnam Style, hop.
Banner mówi, że pani
Ty jesteś pojebany, Landryna, kurwa, prawie mnie zabiłeś.
Który to jest Landryna? Jakie ma przezwisko?
Ja pierdolę.
O kurwa, jaki ty jesteś kolorowy.
Kurwa. Jestem piękny.
Tak nie powiedziałbym ci, powiem, wiesz? Ej, chodź, jedziemy, pokażę ci coś. Patrzcie, chuja wam pokażę. Chuj!
O Boże.
Chuj! <laughs> Chuj w górach. No dobra, już się ubieram.
Brawo w tenisa.
A wy mnie tak po dupci poklep tą paletką.
To jest na komary klapaka.
Aha.
Mogę ci w łeb zajebać, jak chcesz.
Ty, ale Pa jak rzuca i łapie to wszystko.
Paletką.
No mówiłem, kurwa, robotę w cyrku powinniśmy mieć, a nie jakąś. No zobacz, kurwa, jesteś dżonglerem. Ty, gdzie są psy? Psy! No ich nie ma, czekaj, ja wiem gdzie.
Oła.
Kurwa, chuj z tobą, ale drzwi wyjebałeś całe.
To jest.
O kurwa! Ej, co to jest za kot? Ja pierdolę!
Ły!
Chuju jebany! Jezus gryzie!
Jacob, strzelaj, kurwa.
Do kogo?
Ja pierdolę, jak mi jebnął! Co tu się odjebało? Kurwa, kto takie choty hoduje? Nie no, aż taki wielki to nie jest.
Dobrze. I tutaj pan wsiądzie do kareteczki. Dobra, ja pan tutaj pomogę dojść do szpitala.
Kurwa.
Mamy sekator gdzieś.
Przez próg, jak mąż żonę. Dobra, jestem na golasa. Nie róbcie zdjęć.
Dobra, i położy się pan, no jak to nie robić?
Bo ja po południu byłam ze znajomymi na molu.
Weź idź tam ogarnąć.
Przeskoczyłam przez barierkę, bo była bardzo niska, bo się potknęłam i skoczyłam do
Witali, ogarnij tam, bo mnie zagłuszacie
Dobra, dobra.
wody.
Kurde, i ona przez barierkę skakała. Możesz ją zawołać?
Skakała.
No, później pan popodrywa, dobra? Tutaj najpierw ogarniemy.
Chciałem się zapytać, przez jaką barierkę? W dupie mam podrywanie, wiesz? Mam kumpli od tego. <laughs> Oni podrywają, ja rucham. <laughs> Dobrze, a
Opatrunek tutaj nałożę ładnie. Ten, kokardka na końcu, czy taki zwykły?
jakby pan miał w Pokemona jakiegoś kurwa Pikachu albo coś.
A, zaraz znajdziemy.
Pikaciela.
Pikaciela? Nie ma przecież takich Pokemonów. Chociaż w sumie...
Jak to nie? Proszę pana, ja mam wszystko.
Picikela jest.
To ja poproszę Pikaciele. Ty no nie wierzę, Jacob, on ma opatrunek ze zdjęciem Picikeli, kurwa.
Pomalutku tylko.
A może mnie pan na rękach wynieście, by widzieli chłopaki.
A to nie potrafi pan wstać?
Potrafię, tylko bym chciał, żeby pan mnie wyniósł na rękach takiego golaska, do tej baby normalnie.
A to może pan...
Zrobimy tak, zrobimy tak. Pan powie, że zgubiła pani dziecko. <laughs>
Dobra, to jest dobry plan.
A ja będę robił EGGG, kurwa, czy coś takiego.
Szuka.
Proszę pani, dziecko pani zgubiła.
Ojej,
Mamo, dlaczego mnie zostawiłaś?
To nie jest moje dziecko.
O kurwa, jakie brzydkie.
To ja chyba wiatropylna jestem.
Proszę go nie obrażać.
Ale wyrosło. O ty kurwa, co ty?
Będziesz kurwa obrażał dziecko brzydkiego.
Mamo,
Dobra.
Ty, gościu,
chodź, weź mnie, odwieź do domu. Ja się boję tu być.
Dobra.